Ta miejscowość od dekad żyje koleją, a od dwa tysiące siódmego roku jest oficjalnie wioską kolejarzy. W latach osiemdziesiątych aż osiemdziesiąt procent mieszkańców było zatrudnionych właśnie na kolei. W samej parowozowni i warsztatach pracowało wówczas ponad dwa tysiące osób. Miłkowice, bo o nich mowa, oczarują każdego miłośnika kolei. O tym, jak wyglądały dawniej, można się dowiedzieć na przykład od maszynistów ze Stowarzyszenia Kolejarz Miłkowice.
Miłkowice to kiedyś to była praktycznie taka no, wioska kolejarzy. Praktycznie sami osiemdziesiąt procent ludności to wszyscy pracowali tu na kolei w Miłkowicach. Była potężna stacja, jedna z większych w Polsce, no niestety. Reorganizacje zrobiły swoje, zostało tylko kilka torów.
A także wiele historii i atrakcje, które każdego roku przyciągają zarówno starszych, jak i młodszych fanów kolei z różnych stron Polski.
Stowarzyszenie Kolejarz działa już od dziesięciu lat, powstało w dwa tysiące dwunastym roku i tak naprawdę no, Miłkowice mają tożsamość kolejarską. To jest ziemia, która nasiąknięta jest smarem, koleją e, w wszelaki sposób. Każdy, kto przyjedzie, no to zobaczy Izbę Pamięci Kolejarskiej, w której aktualnie się znajdujemy. Przejdziemy się szlakiem kolejarza, na którym rozwiążemy quest, a w nagrodę znajdziemy skarb. Odwiedzimy także skwer kolejarza. Wśród całej oferty jest też stylizowana sesja fotograficzna, zajęcia turkocze i puka, rozmowy z kolejarzami, a także przejażdżka ręczną drezyną.
Chętnych, żeby przekonać się, jak wygląda podróż takim pojazdem, nie brakuje. Przejażdżka z kolejarzami to duża frajda, zwłaszcza dla najmłodszych.
Jak się jechało drezyną?
Fajnie.
Co ci się podobało najbardziej?
Że najszybciej jechaliśmy.
Podczas kiedy młodsi korzystali z przejażdżki drezyną, nieco starsi i uzbrojeni w obiektywy polowali nieopodal na nadjeżdżające pociągi. Kolejową pasję w Miłkowicach widać dosłownie wszędzie.
Oj, ciężko by było powiedzieć, jakie są takie najlepsze. Chociaż najciekawsze to chyba takie pociągi K D są takie najciekawsze dla mnie.
Naprawdę?
Naprawdę.
Który na przykład?
Bardzo ciekawe są pociągi spalinowe, według mnie. I zasługują na taką szczególną uwagę ze względu na to, że tu jest charakterystyczna linia spalinowa, na której rzadko kursują pociągi.
Młodzi pasjonaci spędzają długie godziny w otoczeniu peronów i pociągów i oprócz radości mają z tego pokaźną kolekcję nagrań czy zdjęć.
Myślę, że tych zdjęć jest około piętnastu tysięcy. Fotografuję pociągi już od trzech lat. Jednak interesuję się nimi od dzieciństwa.
Szymon planuje w przyszłości zostać maszynistą, więc niewykluczone, że wzorem starszych kolegów z branży kolejowej będzie kiedyś przemierzał szlaki za sterami w kabinie maszynisty. W latach świetności, kiedy w Miłkowicach kwitła kolej, przez tę stację dobowo przejeżdżało nawet dwieście czterdzieści pociągów. Miasteczko dosłownie żyło w ich rytmie.
W większości to były pociągi towarowe, które to, wszelkie przewozy takie towarowe do, do Węglińca w kierunku Niemiec. Większość towarów to, to, co którędy, którędy tu przejeżdżała, to, to do, do Niemiec jeździło to. No i dużo, masa dużo pociągów osobowych, chociaż można powiedzieć, że po takim pewnym zastoju życie na kolei zaczyna wracać z powrotem. Tych pociągów przybywa, jest coraz więcej. No niestety ktoś się domyślił, że to są jednak przewozy dość ekologiczne, prawda, że jest mniej zanieczyszczeń.
Oraz większy komfort i bezpieczeństwo podróżowania. Od lat osiemdziesiątych ubiegłego wieku na kolei zmieniło się wiele. Współczesne standardy pracy kolejarzy i podróżowania są zupełnie inne niż kiedyś, jednak kolejarze z Miłkowic doskonale pamiętają czasy parowozów, nobliwych przodków współczesnych pociągów.
Ja jeździłem na takich, tak jak w Miłkowicach, to było T Y dwa i T Y czterdzieści pięć. I, a w ostatnim czasie, jak przenosili nas do Legnicy, to była u nas T K T osiemnaście. Maszynista tu jeździł, jak my po Dolnym Śląskim, my Brochów, Węgliniec, Żagań tutaj, to tu Jaworzyna, to my te, te szlaki znali, bo od początku jeszcze Pyskowice było, nie? No i później były jeszcze takie tutaj, na węgiel się prowadziło do tego, na Bolków tutaj, bo tam cały czas pod górkę. To, to, to była naj, najgorsza, to na, dwa, na dwie lokomotywy.
Bo trasa trudna, a ciężar ogromny. Było to dla maszynistów i lokomotyw spore wyzwanie. Aby mu sprostać, był tylko jeden sposób.
To było tak, że dało się do pieca, już za pomocnika jeździłem już, nie? To dało się do pieca i się tyłek wystawiało, żeby wiatr owiał, bo się normalnie wszystko paliło. Tak było tak.
Było też i tak i pozostało do dziś, że w Miłkowicach kolejarze mieli swoje osiedle. Ich domami były i nadal są charakterystyczne budynki z czerwonej cegły, które zobaczymy między innymi przy ulicy Kolejowej.
To jest osiedle wyłącznie kolejowe. No może nie wyłącznie, ludzie mieszkają różni, ale kiedyś mieszkali sami kolejarze, bo w ogóle bloki, budynki były wszystkie y, przyporządkowane do, do kolei. Było przedszkole, Było kino, był dom kultury, który, którego nie ma obecnie.
A także biblioteka, stołówka czy ośrodek zdrowia. Wszystko kolejowe i kolejarzom dedykowane. Aby poczuć klimat dawnych Miłkowic, wystarczy krótki spacer. Warto także odwiedzić serce miejscowości, czyli Gminny Ośrodek Kultury i Sportu, gdzie znajduje się pełna pamiątek Izba Pamięci Kolejarskiej. W ośrodku odbywają się spotkania z kolejarzami, a także warsztaty plastyczne czy muzyczne. Te ostatnie prowadzi Nikola Warda i Łukasz Parlicki, potomek miłkowickich kolejarzy, którzy dawniej mieli także swoją orkiestrę.
To tutaj mój dziadek i wujek aktywnie uczestniczyli w życiu muzycznym i kolejowym. To tutaj zakładali swoje pierwsze zespoły. Praktycznie każda zabawa czy impreza była z ich udziałem. Do samego końca grali w orkiestrze kolejowej. To od nich zaczęła się moja muzyczna historia.
Historia Miłkowic warta jest poznania, a dzięki zaangażowaniu mieszkańców kolejowa pasja i tradycja przekazywane są następnym pokoleniom. To piękny dowód na to, że czym skorupka za młodu nasiąknie. Zatem zapraszamy do Miłkowic. Z kolejami dolnośląskimi, na przykład z Legnicy, można tu dotrzeć w zaledwie osiem minut.